Jak książę cieszyński przyjął reformację, to wszyscy musieli poddani być po prostu po drugiej stronie, odebrano kościoły. Także Sarkander, jak się urodził pod nami w piwnicy, prawda?
Bo no właśnie jesteśmy w tym miejscu.
Tutaj się urodził i to było w czasach, kiedy były wojny o tron polski. Tutaj miasto było oblężone, paliło się, więc położnica rodziła w tym. I to tak ta piwnica jest taką klamrą. Rodził się w piwnicy i zginął w piwnicy.
Myślę, że były to czasy zagubienia ludzi. Zarówno reformatorzy, jak i katolicy chyba chcieli dobrze. Oczywiście przeradzało się to w konflikty nawet zbrojne, w akty jakiejś takiej wzajemnej niechęci, nienawiści, próby pokonywania siebie. Natomiast tak postępują zagubieni ludzie. I Jan Sarkander no, po prostu odczuł konsekwencje tego zagubienia.
Tam, gdzie on potem wylądował, czyli w Holeszowie, to było siedlisko tego kościoła braterskiego. On był wychowankiem jezuitów i jezuici go brali tam, gdzie były najtrudniejsze warunki, najtrudniejsze jakieś takie społeczne i religijne sytuacje i on tam musiał iść.
Dlaczego?
Oni przychodzili na rekolekcje takie rekatolicyzacyjne, a on był tym, który przychodził po nich na pierwszy front i który miał utrwalać to, co oni zrobili, czyli przywracać ludzi do kościoła.
Dzisiaj metodą nie jest walka, dlatego że w walce dochodzi do negatywnych emocji. W walce ludzie próbują się pokonać, prawda? Natomiast ja to rozumiem, że trzeba po prostu być tak dobrym, żeby świadczyć o tym, czym się żyje, a właściwie kim się żyje. Tak jak Jan Sarkander.
Oni go nie lubili właśnie ze względu na tą konsekwencję i na to, że on realizował postulaty trydenckie, bo po to tam był posłany. Dlatego jak przejęli władzę, no to on był jednym z tych pierwszych, których chcieli się pozbyć, albo go przynajmniej zamknąć.
Ale on chciał dobra dla ludzi. Tak? I kiedy...
Łatwo było mu wybierać?
Aha, bardzo trudno. Przecież na szali leżało życie, to było wiadomo.
On nie miał broni, on nie mógł strzelać. I co on zrobił? On nie wystawił pistoletu, ani karabinu, ani haubicy. On wystawił monstrancję. I on wiedział, że ci ludzie na to zareagują, że to jest silniejsze niż armata.
Kiedy szedł z monstrancją, to po pierwsze nie wiedział, kto idzie za nim, bo on ich nie wzywał, to oni po prostu poszli. Natomiast w każdej chwili mógł dostać po głowie, prawda?
Aresztowano Dietrichsteina, aresztowano Popiela Lobkowicza, czyli hetmana, dwóch najważniejszych ludzi na Morawach, więc dlaczego by nie mogli aresztować człowieka, który z jednym i z drugim był związany, a był po prostu zwykłym księdzem.
Pochwalony Jezus Chrystus.
Na věky.
Księże, czy to jest miejsce, gdzie był więziony Jan Sarkander?
Ano, na toto místo byl přiveden, zde byl vězněn a mučen.
I to jest też to koło, na którym był rozciągany, tak?
Ano, česky říkáme skřipec z roku 1620, na kterém posledním mučeným vězněm byl právě svatý Jan Sarkander.
I tam w tym więzieniu go odwiedzali ludzie w Ołomuńcu i tam też byli ci kartuzi aresztowani, taki bardzo zakon o surowej regule, którzy byli świadkami tego, co potem było, prawda? Którzy widzieli, jak ten człowiek właściwie już łach ludzki, taki prawie nieżyjący, doprowadzony już do takiej śmierci prawie, że no, tak, żywcem upieczony prawie i ponaciągany i powyrywane wszystko i tak dalej.
Żywcem, prawda?
W jaki sposób on w dalszym ciągu, on nie bluźnił przeciwko Bogu, że to ten. On się cały czas modlił, on był dla nich przykładem tego, jak można pięknie i tragicznie umierać.
Natomiast myślę, że czasy Sarkandra i czasy nasze są poniekąd pokrewne. Tam też był zamęt wokół ideologii, światopoglądów, sposobu na wyrażenie swojej religijności. My też jesteśmy w takich dokładnie czasach.
Co mamy na nie narzekać?
Ale po co?
To co mamy robić?
Świadczyć. Świadczyć, próbować siebie zbawić, bo to jest pierwsze nawet zawsze zadanie, natomiast pociągnąć za sobą i za Chrystusem, odwrotnie, za Chrystusem i za sobą, jak największą rzeszę ludzi.
Dzisiaj, myśli ksiądz, że dzisiaj bylibyśmy w stanie pozostać tak wiernymi prawdzie?
Když by nám Bůh pomohl, s jeho pomocí ano.
A, właśnie. No to co, święty Janie Sarkandrze, módl się za nami.
Tak, tak.
Po czesku to jest?
Oroduj za nás.
Oraduj za nas.